Jo, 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 siemanko, witam serdecznie po raz kolejny w filmiku, e, który nie ma dużo u mnie na kanale, ale dzisiaj będzie filmik taki bardziej e, techniczny. Słuchajcie, czego używam do streamowania, jakich em, rzeczy, jakich programów dokładniej mówiąc. E, może przejdźmy od razu do rzeczy, żeby ten filmik nie był jakoś, jakoś bardzo długi. Więc tak, na pierwszy rzut tutaj Wam powiem o programie Xsplit Vcam. Ogólnie do streamowania używam programu O B S Studio. I to jest bardzo fajny program, darmowy program. Większość osób go używa. Dużo osób też używa XSplit Broadcaster albo Gamecaster, który jest płatny. Także ja używam O B S-a darmowego, O B S Studio, ale dodatek, który chcę Wam przedstawić, to jest Xsplit Vcam. To jest dodatek do kamer. Dodatek, który właśnie teraz widzicie, używam, czyli taki program, który wycina za nami tło. A co jest dobre właśnie w tym programie? Nie potrzebujemy żadnego specjalnego tła za nami, czyli nie potrzebujemy zielonego materiału, niebieskiego czy jakiego tamkolwiek materiału. Z reguły się używa zielony lub niebieski. Nie potrzebujemy tego z tyłu. Ten program wycina nam tło z tyłu. Ja tam mam salon z tyłu, tam mam szafę, tam mam jakieś zdjęcia, tam jest y, łóżko dla psów, takie, które zbiłem i z palet. To wszystko tam za mną jest, tego nie widać. Tu jest firana z tej strony. Także to wszystko jest wycinane bez użycia materiału kolorowego za mną z tyłu. Ten program jest naprawdę fajny, słuchajcie. Program jest darmowy. Jest też wersja płatna. Darmowy program ma znak wodny, który też można obejść. Nie każdy może wie o tym, ale to jest dla mnie było logiczne, żeby to zrobić. Czyli jak mamy kamerę, moja ręka, a tutaj znika już moja ręka, czyli dotąd mamy kamerę. Moja kamera jeszcze wyżej sięga, ale tam w rogu na górze jest ten znak wodny, więc co zrobiłem? Odciąłem sobie ten kawałek tutaj kamery tym znakiem wodnym. Na tym znaku wodnym piszę X, takim białymi literami X, Xsplit Vcam i to by przeszkadzało na live, tak? To by, to by się, to był na środku tutaj nade mną był taki napis. Ale to można obejść, to można sobie odciąć i tak naprawdę darmowa wersja tego programu staje się te, tak naprawdę pełną wersją, jeżeli obetniemy sobie ten e, kawałek tutaj e, kamery. I szczerze polecam wam sobie pobrać to, jeżeli jesteście streamerami. Ściągnijcie sobie to, wytestujcie sobie, naprawdę fajnie działa. Musicie mieć trochę światła tutaj e, z przodu. Nie musi to być żadna mocna lampa. Ja mam taką lampkę biurową e, skierowaną do góry, żeby tutaj ścianę oświetlało i trochę sufitu, i to daje mi taki jasny, jasny odblask na twarz i to wystarcza do tego programu. Nie muszą być te lampy takie, wiecie, studyjne, które ja kiedyś używałem. Naprawdę to grzeje po twarzy, jest gorąco i w ogóle jasno po oczach. Taka zwykła lampka starczy do tego programu i naprawdę jest fajny. Odkryłem go dosyć niedawno i polecam wszystkim, żeby spróbować, słuchajcie, także to na pewno jest fajna rzecz. E, drugim programem jest e, Cocos, Cocos Reaper. Cocos Reaper to jest program do audio. E, przydaje się on bardzo dobrze do właśnie live streamów albo no do, ogólnie do ma- nagrywania materiałów na żywo, gdzie tutaj nie chcemy za bardzo bawić się w obróbkę, później audio po, no, po nagraniu tego materiału, żeby jeszcze tego nie obrabiać i, i nie bawić się później w te rzeczy. Ten program jest płatny, można to obejść wiadomo jak, w inny sposób, pobierając go z innych źródeł. Oczywiście ja tutaj nie promuję takich rzeczy, takich zachowań, ale wiadomo, że jeżeli chcecie sobie wypróbować, to są inne sposoby niż zakup. E, nie polecam tego, ale informuję, że zresztą nie muszę was informować, wy na pewno dobrze wiecie, jak to się robi. Także e, słuchajcie, Cocos Reaper. E, ja używam tylko dwóch e, pluginów. Jest, tych pluginów jest naprawdę bardzo dużo, setki. Ja używam dwóch tak naprawdę. Jeden do wyciszania właśnie mikrofonu, tych szumów z mikrofonu na żywo, czyli ten mikrofon zbiera szumy jakieś, każdy mikrofon zbiera szumy. Ten, ten jeden z tych pluginów w tym programie filtruje jakby te szumy na żywo, te wszystkie zakłócenia, ten szum komputera, szum konsoli, jakiś pies tam chrapie za mną, tego nie słychać, raczej nie sądzę. E, jakiś telewizor tam gra, coś tam się dzieje. To wszystko jest wytłumiane, jak filtrowane przez ten program i puszczane dalej. E, to jest bardzo dla mnie ważne, żeby ta, ta jakość audio też była dobra. Tego właśnie używam, a drugiego pluginu w tym programie używam takiej bramki do my, nawet O B S ma to w sobie, ale ten program też ma takie bramki, czyli Do pewnego poziomu nie, mikrofon nie łapie dźwięków, na przykład stukania w klawiaturę, jeżeli gracie. Tego możecie sobie to odciąć, możecie sobie ustawić poziom mikrofonu, żeby łapał dopiero wasz głos z bliska, a te dalsze dźwięki nie będą wychwytywane. Tych dwóch pluginów używam. Jest dużo takich rzeczy, na przykład do podbijania basu w głosie. Ja mam taki głos dosyć basowy, więc tutaj nie zmieniam nic. Nie ustawiam tego, ale naprawdę można z tym głosem robić, robić bardzo dużo fajnych rzeczy. Także ten program też na pewno od wielu lat używam i polecam go. Słuchajcie, lecimy dalej. Następny program to jest Elgato EpocCam. Co to jest za program, pomyślicie? Do czego to jest? Słuchajcie, to jest... E, ja mam telefon? Tak, mam tu tele, telefon. Moment. Mam tutaj telefon ze sobą. Słuchajcie, ten program e, zasponsor- zasponsorowali mi widzowie. Zbierałem, żeby sobie... On jest płatny niestety i działa na iPhony tylko, jeżeli macie iPhone'a. E, program, który daje nam możliwość e, nagrywania, znaczy nagrywania, po, połączenia telefonu właśnie poprzez Wi-Fi albo poprzez kabel z naszym komputerem. E, I tak naprawdę możemy sobie e, w bardzo dobrej jakości pokazywać, co się dzieje przez ten telefon dla widzów. Ja tutaj zmienię tą kamerę. Zobaczcie, w tym momencie mamy podgląd tego, co tutaj robię na żywo z komputera. Z telefonu leci do komputera. Bardzo fajna rzecz. Tu mnie widać. Zarośnięty jestem, wiem, muszę się ogolić. Dzisiaj to na pewno zrobię. I tak to wygląda, słuchajcie. E, bardzo fajny program, jeżeli chcecie robić jakieś, e, e, jak to się mówi, mm, Boże, unboxingi, jakieś, nie wiem, e, recenzje, takie rzeczy. Możecie sobie z bliska właśnie pokazać coś. E, bardzo, bardzo fajny program. Od niedawna też go używam, ale przydaje się na pewno podczas live streamów, podczas właśnie jakichś nagrań. E, to kosztuje jakoś e, około czterdzieści złotych, także nie, nie, nie ma tragedii, a działa tylko, tak jak mówię, na iPhony, na iPady, na, te, na telefony od Apple'a. Także fajna rzecz, od niedawna właśnie używam, bardzo przydatna. Też oczywiście polecam, bo sprawdzałem, bardzo dobrze działa. Słuchajcie, tutaj mam jeszcze dwie zakładki. Następną rzecz, którą ja używam, może nie, niekoniecznie polecam, ale lubię tego używać, do właśnie em, tutaj alertów na streamie, do jakichś właśnie powiadomień, takich rzeczy. Tu ma du- bardzo dużo fajnych pluginów. To jest Streamlabs, stronka, gdzie logujemy się na swoje konto YouTube albo na Twitch, tam zależy, gdzie streamujemy. I tutaj możemy przez tą stronę właśnie donaty sobie ustawić, powiadomienia. Um, różne są, różne są fajne rzeczy. E, są, wiem, że jest dużo stron różnych, próbowałem różnych stron też, ale ta strona teraz, której używam, to jest strona powiązana tutaj z O B S-em, także ona jest pewna i tutaj nie ma żadnych problemów. Jak na razie nie mam żadnych problemów z tą stroną, wszystko fajnie chodzi. Jest dużo rzeczy też premium, czyli trzeba zapłacić tam, żeby używać na przykład nakładki, fajne jakieś layouty, overlaye na właśnie streama, dużo, dużo, bardzo dużo takich graficznych nakładek i, i rzeczy płatnych. Dla początkujących, tak jak ja na przykład nie potrzebuję jakichś fajerwerków, tutaj to, co jest darmowe, to mi wystarczy. Najważniejsze jest to, że strona z donatami jest, są, jest alert box, jest jakaś, e, e, można sobie ustawić goal napiwków, można sobie ostatnie donaty, tam są różne, różne fajne rzeczy, takie podstawowe. Mówię, jeżeli nie chcecie płacić żadnych premium i tak dalej, abonamentów, to na pewno i tak wam tutaj będzie to dobrze działać, tak jak mi. Ja tego używam, tak mówię, ten, ten odcinek jest poświęcony temu, co ja używam i co mogę wam polecić. Wy możecie używać jeszcze innych rzeczy, jest naprawdę tych stron jest bardzo dużo, dużo jest programów, dużo jest naprawdę wszystkiego na rynku, ale ja wam pokazuję tego ja, czy, czy, Jezu, czego ja używam. Zakręciłem się. No i ostatnia zakładka tutaj Vegas. Vegas Pro osiemnaście używam do renderowania e, wideo swoich, jakichś właśnie vlogów, jak gdzieś montuję jakichś filmików właśnie z meczy, jakichś takich rzeczy, to do komentarzy, wszystko tutaj renderuję w Vegasie. Wiele osób używa Premiere Pro, ja nigdy nie potrafiłem tego używać. E, uczyłem się sam z filmików, z jakiejś pomocy właśnie kolegów. Wszystko uczyłem się sam na Sony Vegas. Teraz to już nie jest Sony Vegas, bo Sony sprzedało to dla, dla Niemców do firmy Magix. To teraz to się nazywa Magix Vegas. E, uczyłem się i zaczynałem na Vegasie i myślę, że na Vegasie tutaj zostanę już, bo naprawdę uczyć się od, od początku wszystkiego na nowym programie to nie, nie jest dla mnie, ale Tak jak od siebie mogę polecić. Ten program jest płatny, ale wiadomo, tak jak mówiłem wcześniej, z różnych źródeł możecie uzyskać niepłatne też opcje. Nie promuję tego, nie polecam, żeby nie było, żebym tutaj, żeby nikt nie powiedział, że namawiam kogoś do takich rzeczy, ale mówię, możecie zapłacić, możecie e, też nie. To zależy od waszego sumienia i od was oczywiście. Słuchajcie, dajcie mi znać, co myślicie o takich filmach, czy chcecie więcej zobaczyć, może takich technicznych rzeczy, czego ja używam, może, może jakiś odcinek o moim sprzęcie, co, jaki komputer, jakie, jaki osprzęt tutaj, yy, właśnie peryferie i tak dalej, czego używam. Dajcie mi znać. Trochę chaotyczny ten odcinek, taki na żywca nagrywany, bez montowania, bez jakichś tam przeróbek, ale myślę, że e, powinien wam się on tutaj spodobać, także dajcie mi znać, ocencie, skomentujcie, subskrybujcie, jeżeli spodobał wam się odcinek i mój kanał wam się podoba, dajcie tego suba, będzie mi naprawdę bardzo miło. Widzimy się już niedługo w kolejnym live streamie z multiplayera, podejrzewam jakiegoś. Trzymajcie się, na razie. Dobrej nocy. Cześć.